We wszystkim jest potrzebna pewna nadmiarowość. To jest też ważne. Nie można wykorzystywać całego potencjału, który się ma, nie można wykorzystywać na bieżąco, w bieżącej pracy, tylko zawsze musi być pewien zapas wszystkiego, zapas wiedzy na przykład. Jest na poziomie kursu podstawowego wykład o dekompresji, wykład o tabelach dekompresyjnych. Po, po co? Przecież nie promujemy takich nurkowań, bo, bo są nieetyczne, bo prowadzą do rozbicia zespołu. No ale potrzebny jest wykład o dekompresji właśnie po to, żeby dał taką nadmiarowość, żeby wiedzieć więcej niż się na bieżąco będzie wykorzystywało. Nadmiarowość absolutnie we wszystkim, w, w otaczających nas rozmaitych dziedzinach życia występuje. Strop, po którym chodzimy, jest grubszy niż minimum przewiduje. Ciśnienie rezerwy w aparacie jest dobrym przykładem. Po co jest rezerwa w aparacie? Przecież nie nurkujemy poniżej ciśnienia rezerwy. Czyli ktoś mógłby postawić tezę, że w ogóle jest niepotrzebne, skoro się go nie używa, prawda? No ale widać, że jest potrzebne, że ta nadmiarowość powoduje, daje, daje margines bezpieczeństwa i on jest generalnie rzecz biorąc potrzebny, chociaż nie jest używany, na pewno nie jest używany na co dzień. No i tak samo jest z wiedzą. Absolutnie konieczne jest uczenie dekompresji, tabel dekompresyjnych i nurkowań powtórzeniowych, dekompresyjnych, po to, żeby, chociażby po to, żeby nurkom nikt nie zaimponował jakąś wielką wiedzą. Tak? Bo to nie jest wielka wiedza, to jest podstawowa bardzo wiedza. Ale niekoniecznie takie nurkowania trzeba wykonywać, w ogóle nie trzeba ich wykonywać, ale trzeba wiedzieć, jak się je robi. Na tej zasadzie napisałem książkę o mieszaniu na przykład trymiksów, między innymi o mieszaniu trymiksów, czy tam wysokich nitroksów. Ale przecież nie po to, żeby promować takie nurkowania, bo uważam, że są nieetyczne, ze względu na to właśnie rozbicie zespołu na solo diverów, ale no, po to, żeby, żeby nikt nie zaimponował moim nurkom jakąś pseudowiedzą, bo tak naprawdę mieszanie gazów to jest arytmetyka na, po, na poziomie szkoły podstawowej. Trzeba dodać do siebie ciśnienia parcjalne trzech różnych gazów, a potem wydrukować wydruk z dekoplanera i to wszystko. No i to i przypiąć sobie stage z tej strony czy z tamtej i to w zasadzie nie jest nic szczególnego. Natomiast bardzo dużo jest hochsztaplerów, którzy próbują zaimponować taką pseudowiedzą i no i jeżeli trafią na ludzi nieodpornych na to, na ludzi nieprzygotowanych, no to, to rzeczywiście mogą im przez chwilę zaimponować. To jest niedobre. W tym tak zwanym nurkowaniu technicznym nie ma żadnej trudności tak naprawdę i, i żadnej wartości. Natomiast to, co robimy w klubie, budowanie zespołów, wspólne rozwiązywanie problemów, wspólne wykonywanie zadania, to to jest rzeczywiście istotna wartość, która potem w życiu okazuje się często bezcenna, nie tylko w nurkowaniu. I jest to rzeczywiście wielkie wyzwanie, tę wartość zbudować. Jak ktoś szuka wyzwań w nurkowaniu, to niech nie idzie na dwieście metrów na jakimś tam trimixie, tylko niech pracuje w bazie. To, to jest rzeczywiście wyzwanie.